Witajcie moi mili w kolejnym mrówczym odcinku, choć dziś nie odwiedzimy żadnej kolonii, tylko zajmiemy się majsterkowaniem w tym oto kawałku drewna. Szczerze wam od razu powiem, że nie wiem, co to za gatunek, wygląda trochę jak klon jawor, ale pewności nie mam. Ale na pewno jest to drzewo liściaste. Pomysł był prosty, gniazdo dla moich ligniperd. Plan jest taki, że od środka wydrążę samo gniazdo i tunele, osłonię je pleksą, po czym sam pień otrzyma mocowanie, dzięki któremu wszystko zawieszę na ścianie korą na zewnątrz, tak żeby to tak fajnie wyglądało jak taki wycinek całego drzewa, którego przez otwór i wężyk mrówki będą mogły wychodzić na arenę. Główny cel jest taki, by maksymalnie, na ile się oczywiście da, zbliżyć do naturalnych warunków. Zapewne wielu z Was myśli o zrobieniu drewnianego gniazda, więc od razu Wam powiem o podstawowym błędzie w jego obróbce, na który sam się złapałem. Co będzie widać na filmie, przez co musiałem wszystko robić od początku. Mianowicie brak lub złe, czytaj za krótkie sezonowanie materiału. Od razu Wam powiem, że dłubanie w świeżym drewnie to strata czasu. Drewno w wyniku pozbywania się wody będzie się odkształcać i często też pękać, co normalnie zniszczy Wam gniazdo. Dlatego jeżeli planujesz zrobić takie gniazdo, materiały zacznij zbierać co najmniej pół roku wcześniej. Niech to drewno poleży i powoli wyrówna sobie poziom wilgotności z otoczeniem i wtedy, gdy jest już w miarę stabilne, można zacząć coś działać.
Jakie narzędzia polecam do wykonania? Multiszlifierka, wiertarka, na początku więcej nie potrzeba, a i frez do drewna palcowy i drugi tarnik kulisty. Zapewne efekt finalny nie będzie taki jak spod frezarki CNC, ale jest dość zadowalający. Mam nadzieję, że moim gmachówkom pomysł się spodoba i królowa weźmie się za robotę, bo do zasiedlenia tego apartamentu będzie potrzeba co najmniej 50 robotnic. Kolonia jest już po zimowaniu, więc zobaczymy, a tymczasem...
Do widzenia.